Kolejna <laughs> ciekawostka w twojej pasiece, którą ja dopatrzyłem, a ty uważałeś za normalność, ale słuchaj, wiadomo, pompy są używane w pszczelarstwie w różnych i do pompowania miodu, i do karmienia, ale ty tutaj po prostu wymyśliłeś sobie po swojemu karmienie swoich pasiek, pasiek wędrownych rozstawionych wiele kilometrów od bazy. Powiedz, co ty tutaj wymyśliłeś znowu?
<laughs> Najprostsza, najtańsza metoda, można powiedzieć, bo będzie stać praktycznie każdego pszczelarza, czy to małą pasiekę, czy, czy, czy większą.
Mhm.
Jest to taki, w tym przypadku jest to przenośny, przenośny zestaw, który można ściągnąć i założyć na drugiego Mausera.
Mhm. Mhm. Czyli, czyli przerwę ci od początku. Cały zestaw to jest tak. Pojemnik na syrop. O, może być o różnej wielkości.
Dokładnie.
Tutaj jest akurat trzysetka.
Tu jeszcze setka, są i sześćsetki i tysiącki.
I macie i tysiączki u siebie w pasiece.
Dokładnie.
Dobrze. Druga rzecz to jest tutaj to, co jest zdejmowane właśnie, bo to możecie założyć na każdy właśnie Mauser. I jest to pompa, właśnie powiedz mi o tym, co tutaj wymyślone zostało i jak.
No pompa zakupiona, jest to pompa do brudnych cieczy.
Mhm.
E, oczywiście troszkę przez nas zmodyfikowana, bo e, wirnik, który tu był zastosowany, e, był wirnikiem metalowym, który z biegiem czasu e, uległ prze, tak, za takiego za, zaśniedzieniu, zardzewieniu.
Mhm. Przydzewiał. Mhm.
Przerobiłem go na e, wirnik z, z mosiądzu dokładnie.
Mosiądzu. Mhm.
E, Do tej pory bardzo dobrze mi służy. Układ przelewowy. Po to, że, po co ten układ?
No właśnie.
Układ przelewowy jest bardzo ważny w przypadku zamknięcia pistoletu, czyli niedozowania cieczy.
Pompa by mogła się spalić, tak?
Pompa, pompa, ona mi chodziła, bo ona niby ma w sobie wbudowany taki specjalny przelew, tylko był to wyraźnie za mały.
Mhm. Mhm. Słyszałeś po tej pompie, że ona już...
Słyszałem, że ona się męczy, że ona się męczy.
Mhm, mhm, mhm.
Przelew rozwiązał tą sprawę, e, więc może sobie nawet i bez, bez, bez nalewania stać pół godzinki, chodzić, jej się kompletnie nic nie dzieje.
Mhm. Mhm. Dobra, przyjeżdżasz, aha, bo jeszcze nie wspomnieliśmy, że oczywiście trzeba mieć do tego samochód, ale może być to, umówmy się, każdy samochód. E, jakiś ta, na taki, na który wrzucimy to.
Dokładnie.
I tutaj też forma jest taka ciekawa. Yy, też na internetach ostatnio, powiem Ci właśnie, bo teraz jest ten temat karmienia, pojawiają się różne samoróbki na facebookowych grupach pszczelarskich i powiem Ci, że ja już widziałem właśnie podobne zestawy, yy, ale właśnie to jest ciekawe, że ten zestaw można jako pusty wrzucić na pakę samochodu, zalać dopiero wodą, yy, to znaczy się już cukrem, tym w sensie syropem i dopiero jechać.
Tak.
Także to jest też, że i nie potrzeba za dużo ludzi do tego. No w takich mniejszych pasiekach jest to wszystko jak najbardziej adekwatne, nie?
Tak. No i, no i nie muszę mieć, powiedzmy, przy każdym ma mauzerze, która jest na stałe pompa zamontowana, nie muszę im pięć, dziesięć czy tam trzy Tylko po prostu zestaw przenośny.
Mhm.
Ten jest zapełniony, na to kładę, także to jest właśnie takie rozwiązanie, które jest lepsze.
Tak, tak. Dokładnie. Dobrze, jak tutaj zrobiłeś, słuchaj, no bo pompa jest elektryczna, jak zrobiłeś tutaj zasilanie? To jest dwanaście woltów czy dwieście trzydzieści?
Pompa elektryczna, dokładnie dwanaście woltów, no dwieście trzydzieści, no to właśnie to by było kłopotliwe w pasiece, bo by trzeba było mieć agregat prądotwórczy, który by to produkował.
dwanaście. Aha, no. Mhm.
Nam zależało na tym, żeby jak najmniej tego balastu wozić, więc y, pompa na dwanaście woltów y, z ta, zamontowaną taką końcówką, gdzie w każdym jednym aucie, które mam właśnie do pasiek, zamontowana jest końcówka e, podprowadzone też dwanaście woltów.
Mhm. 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 Pokaż to tutaj.
Jest to tylko e, dwa bolce, których nie, nie sposób e, pomylić, bo jeden jest grubszy, drugi jest cienki.
Aha, o to chodzi. Czy nikt nie, źle nie włoży tutaj.
Wsuwam, tak nie jest możliwość, żeby źle włożyć.
Mhm.
Zakręcam i to jest w sumie cały proces, żeby uruchomić pompę.
I to masz zrobione w każdym samochodzie, czyli tak naprawdę każdy twój samochód w pasiece będzie przystosowany do wożenia tutaj tej e, pompy do podkarmiania.
Dokładnie, w każdym samochodzie, no bo nie wiadomo kiedy, na którym samochodzie trzeba będzie taką pompę zarzucić, dokładnie.
Okej. Jasne. Może być awaria potrzebna. Jasne, jasne. Dobra. Yy, omówiliśmy zasilanie. Słuchaj, to tak krótko. Mauser, zawór główny.
Wąż.
Yy, idzie wąż, pompa sobie zassa tutaj ten syrop. On krąży w obiegu zamkniętym, jeżeli nie używamy pistoletu.
Dokładnie.
Jeżeli używamy pistolet, no to wiadomo, pompuje przez pistolet. I teraz tak, jaka jest idea karmienia? Wjeżdżasz tutaj na pasiekę, widzimy sześćdziesiąt uli, prawda? Pasieczysko. Jedna osoba sobie tu może poradzić bez problemu, ale we dwie to jest bardzo sprawnie wtedy.
No przewa przeważnie faktycznie puszczam dwie osoby. Sam osobiście to rzadko jestem, dzisiaj jestem na potrzeby właśnie pokazania tego.
Mhm. Mhm. No, no.
Ale to wygląda tak, że jedna osoba uchyla daszki, nawet ich nie ściąga, tylko uchyla daszki, druga trzyma cały czas ten pistolet w ręce i ta osoba, która uchyla daszki, ma też czas, pomimo że wąż ma ponad piętnaście metrów, to ma czas, żeby na przykład y, przejechać autem, żeby cały czas ten proces nalewania był, żeby to bardzo szybko, sprawnie poszło.
No. Mhm, mhm. No, żeby to szybko poszło.
I jeśli chodzi o taką pasiekę, tak jak tutaj około sześćdziesiąt ponad rodzin, ten czas nalewania to będzie w granicach dwudziestu minut.
Mhm. I cała ta trzysta tu pójdzie?
Jeżeli bym wszędzie wlewał do sześćdziesięciu litrów, to, to, to akurat, to akurat, no, to akurat, no.
To akurat, bo sześć razy pięć to <laughs> trzydzieści, trzysta. Aha, czyli po pięć litrów tutaj jest taki mauzerek, jedziesz na sześćdziesiąt rodzin i wiesz, że po pięć litrów wlejesz.
Dokładnie, no te małe mausery mam po to, jak wiadomo, trzeba dokarmić pszczoły w czasie niepożytkowym.
Mhm. Mhm.
No większe mausery używam już podczas zimowego podkarmiania, to, to wtedy się używa tych większych, ale takie mniejsze mausery trzysta litrów są bardzo fajne, wygodne i poręczne przede wszystkim, bo, bo nie zajmują dużo miejsca, no i dla pracowników, tak.
Mhm. Mhm. Bo to jest dla pracowników, nie? Dla, czyli dla każdego potencjalnego pszczelarza, który się zdecyduje na montowanie czegoś takiego, nie?
Dokładnie.
A będzie to mógł sam ogarniać wszystko, nie?
Będzie mógł sam grać. I w zupełności jedna osoba jest, tak, jest w stanie sobie z tym poradzić, bo to wystarczy uchylić daszek i, i pistolet uruchomić i, i wlewać.
Też sobie tu poradzi. Mhm. Mhm. Powiedz mi jeszcze, bo tak, wiesz co, yy, nigdy o to nie pytałem. Twoja podkarmiaczka to jest ilu litrowa w tych ulach?
Dokładnie sześciolitrowa, ale wiadomo, ul musi stać w miarę równo, żeby się zmieściło sześć litrów.
Mhm. Żeby sześć litrów weszło.
Więc ja tak liczę, że pięć litrów to jest takie bezpieczne, choćby ten ul stał troszeczkę tak lekko, lekko krzywo.
Lekko krzywo. Mhm.
Powinien stać prosto,
Dlatego, że ty masz też, właśnie, a to, właśnie, a widzisz, teraz weszliśmy na taki temat e, twoich dennic, bo ty masz dennice wszystkie pod kątem.
Mówimy podkarmiaczkę. Dno dennicy podkarmiaczki, nie?
Podkarmiaczki, ale, denni, ale dennice też masz przecież pod kątem.
Też mam pod kątem. Jedno i drugie mam pod kątem.
I, no właśnie, i to jest wszystko zaplanowane i przemyślane, nie?
Jedno i drugie, nie? Więc choćby nawet ul stał troszkę krzywo, to ta podkarmiaczka po to ma skos w kierunku wybierania, tam gdzie pszczoły mają dostęp do wybierania, żeby nie...
Uh-huh. Ewentualnie coś zostanie, żeby tam jednak w tamtą stronę poszło.
Żeby w tamtą stronę poszło, dokładnie.
Jasne. Dobra, to co? Chyba y, pokażemy tutaj, jak to w realu y, się sprawdza, nie?
No, pokażemy właśnie, jak to wygląda w realu, jak to funkcjonuje.
Dobra. Ok, podłączona pompa, jak widzicie, pracuje a, i ciśnie tutaj syrop na dystrybutor. No i wtedy karmimy rodziny. Kiedy się jak gdyby wąż kończy, samochód rusza, jedzie dalej, zaraz pewnie e, tak będzie się działo. Jeżeli są dwie osoby na pasiece, jedna powoli gdzieś tam się przemieszcza, e, druga, jak widzicie, wlewa tutaj syrop e, do podkarmiaczki, na oko mniej więcej, prawda, pięć litrów, żeby nie przelać, żeby nie rozlewać.
No, dokładnie.
I to się dzieje. A, i tak wszystkie. To ile mówisz? dwadzieścia minut, Błażej, tak?
Około dwadzieścia minut sześćdziesiąt godzin.
Aha, aha. To kilka sekund i, i podkarmiaczka pełna, nie?
Podkarmiaczka pełna, dokładnie.
No okej, Błażej, jestem pod wrażeniem twojego sprzętu, bo no jeżeli ona działa kilka lat już, tak? Czekaj, ile lat? Bo nie powiedziałeś.
Około trzy cztery lata.
Aha, trzy cztery, to świeży projekt.
No. Nie jest to taki, że tak powiem, projekt z dawien dawna, tylko świeży projekt.
Na potrzeby wymyślili. Dobra, trzy lata się sprawdza, przetestowane, zdaje egzamin, zostaje w pasiece.
Mhm. Dokładnie.
Okej, słuchaj, każdego będzie interesowało, powiedz mi, tak mniej więcej, jeżeli będziesz pamiętał na tamte czasy, albo no spróbujemy określić na dzisiejsze. Ile by kosztowało, bo to jest samoróbka, wiadomo, każdy może sobie to zrobić. Oceńmy to, tak przeanalizujmy koszty. Ile kosztuje taka pompa dzisiaj zrobienie?
Wtedy kosztowała sama pompa ponad sto złotych, no więc dzisiaj coś będzie droższa.
Z dwieście pewnie.
No nie jakby no ciężko powiedzieć, bo ta inflacja całe nas nam, nam pokazały, że, że można podnieść ceny.
<laughs> No. Mhm, mhm. Dobra.
E, no, pompa.
Zacznijmy, dobra, pompa. Idziemy tutaj w prawo.
E, to jest koło dziesięć, koło dziesięć złotych.
Co to? Kształtki. No kosztują z ile? Z dziesięć złotych, piętnaście?
E, rurka.
Rurka.
E, dokładnie.
Też z dziesięć dwadzieścia. Zawór zwrotny.
Zawór zwrotny koło trzydzieści złotych, może teraz trzydzieści pięć.
No, minimum. No. Śrubunki jakieś, prawda, też.
No śrubunki to są już mniejsze koszty, ale to, bo być może można to obejść inaczej, bez śrubunków, czy
Dobrze, czyli tak. Pompa dwieście, cały obwód, drug-, stówka.
stówka, ja tak liczę stówka, no trzysta złotych.
trzysta złotych, dobra. Dalej, wąż.
I wąż tutaj było dwadzieścia metrów, tu jest dwadzieścia metrów, było dwadzieścia, chyba zostało piętnaście, bośmy troszkę skracali, też kosztowało około sto pięćdziesiąt złotych ten wąż, zbrojony.
Yy, I to jest zbrojony taki typowo, że po nim auto przejedzie i pewnie da radę, czy no...
Może niekoniecznie przejedzie, ale przynajmniej e, można stanąć tam nogą, e, czy, czy, e, czy tam wielokrotnego użytku, nic się nie dzieje.
Aha. Mhm.
Wiadomo, e, Niektóre są też z metalowe. Miałem taki, ze zbrojeniem metalowym, ale są niesamowicie cięższe i więc przesuwanie takie jest troszkę, troszkę większe, nie?
Mhm. Mhm. Yy, ja mam takie. Mhm. Wiem, o czym mówisz, tak. To ciężar już, one naprawdę ważą.
To już ciężar, nie? No.
Okej, ale muszą być zbrojone, ponieważ one nie mogą się, na przykład zassały albo gdzieś tam ściśnięte, nie pracuje.
Bo by się zassało. Tak. Tak, ścisłoby go dokładnie.
Okej, czyli wąż to jest kolejne tam sto pięćdziesiąt złotych pewnie dzisiaj, no może też dwieście, co?
Dokładnie. No ciężko mi teraz powiedzieć, to trzeba było się zorientować w cenach, no bo, bo nie obserwowałem tych cen.
Dzisiaj, no dzisiaj, właśnie, bo to trzy lata temu. Ten dystrybutor?
On też kosztował dokładnie osiemdziesiąt pięć złotych na tamte czasy, no to niechby teraz sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. Czyli tak, za pięćset złotych taką pompę mamy.
Mo- myślę, żeby ogarnął jeszcze.
A, no i dobra, a jakbyś tak z, z racji swojego punktu widzenia, jako no, pasie, pa, pasieki towarowej, kie, ile pszczelarz musi mieć uli, że, za, że na pewno lepiej by już mu było z tym sprzętem?
Hmm, ile musi mieć uli? No powiem tak, ja, ja miałem pięćset uli i, i, miałem, i miałem wiadra, <laughs> więc trzeba się głupio przyznawać.
I nie miałeś jeszcze. <laughs> No.
No to w zależności, jeżeli ktoś sam pracuje na pasiece, to powiem od razu.
Im szybciej, tym lepiej.
I kiedy sam pracuję na pasiece, no to nalewanie, przenoszenie wiader byłoby naprawdę no, dość wielkim kłopotem.
Mhm. Mhm, mhm.
No jak ja na przykład wpadałem z chłopakami, to, to te wiadarki tylko latały, no nie?
Mhm.
Więc, więc no i tak weszłem w ten system, dlatego że szybszym systemem, no to ciężko określić, nie?
Dobrze, ale fajnie. Czyli ty jak już miałeś pięćset uli, to już miałeś po prostu dość, mimo tego, że miałeś, masz pracowników, ale miałem, wszyscy mieliście dość karmienia i wyszliście z taką inicjatywą, że trzeba coś pomyśleć, zrobić i zaprojektowaliście coś takiego, co się sprawdziło.
Miałem dość.
Ale przy setce, jak myślisz?
O, no myślę,
Jak ja na przykład y, setkę karmić, ale właśnie, ale to jest druga sprawa. Chyba jak w terenie mam pszczoły, to to jest naprawdę plus.
to jest plus.
A jak jeszcze na bazie, w sensie, czyli pod domem, jak to się mówi, ma się pasiekę, to jeszcze z tą konewką można biegać.
Można biegać, tak, ale e, no jest to plus, bo możesz to sam obsłużyć, więc niepotrzebny ci nikt do, do, do tego, do podkarmiania, bo wystarczy, że sobie wcześniej tylko przejdziesz.
Mhm.
Uchylisz te daszki, odpalasz Mausera, odpalasz, przepraszam, e, silnik i no i po prostu idziesz sobie i po kolei karmisz.
Mhm. Mhm.
Wąż jest na tyle długi, że tym autem nie musisz co chwilkę przejeżdżać, tylko no piętnaście metrów to jest już powiedzmy ileś tam uli, także spokojnie można sobie to ogarnąć, nie?
Mhm. To jest dół, to jest ileś tam uli, nie? Także spokojnie. Mhm. Dobra, super. Dzięki, Błażej, za pokazanie kolejnej <laughs> nowatorskiej nowinki swojej pasieki. A, no i co, ja zapraszam wszystkich serdecznie na kolejne filmiki. Łapki w górę, proszę was, komentarze. Piszcie, co ty myślicie. Może macie podobne rzeczy. Zawsze można w komentarzu wrzucić też zdjęcie swojego sprzętu, czy też jak filmik udostępnię na jakimś portalu facebookowym, grupie, na przykład Pszczelarstwo Wędrowne, bo jak najbardziej ten filmik się wpisuje, to piszcie albo pokazujcie zdjęcia, co wy tam wymyśliliście w swoich pasiekach. Pozdrawiam was serdecznie i dziękuję tobie, Błażej, za dzielenie się wiedzą.
Dzięki.